Elegancko buciki ubiorę i trzeba lecieć do miasta. Zaraz PKS ma przyjechać, więc będzie akurat luks. Akurat jeszcze ojciec łazi, to mu powiem, żeby do ziemniaków maszynki szykował. Tata, ja jadę do miasta, bo tam muszę kilka rzeczy pozałatwiać i od razu te części do 60 kupię do tego przodu, żeby tak nie latała. A ty weź jak możesz, zapnij do 30 sadzarkę i jedź do Józka, weź sadzeniaków, zapełnij ją i tam, nie wiem, z dwa worki na nią wrzuć, bo trzeba będzie i tak jeździć kilka razy, nie będziemy już przyczepy ciągnąć tam na te pole.
Kurde, młody. Ja miałem na ryby jechać, no ale jak trzeba, to zaraz wezmę, zrobię wszystko.
No a potem wrócę, to będziemy działać coś powoli.
No będziem działać, same się nie zrobi.
Więc no ja lecę, a ty tam działaj.
Dobra, młody, jedź, bo już widzę, że PKS jedzie, zaraz zostaniesz, jak będziesz takie ruchy miał.
O, autobus już jedzie, więc akurat. No to co, no ja wam pewnie już nie będę nic nagrywał, może tata coś nagra. O, zajechał, dobra. Widzowie, widzimy się za chwilę. No i co, lecimy sobie do miasta. Dobra. Mam nadzieję, że tata wam coś tam nagra.
Dzień dobry wszystkim oglądającym. Młody dał mi tą kamerę i kazał coś gadać. Nie wiem po co mu to, ale zależy mu na tym, to już tam ciort zrobię to dla niego. Odpalimy ciapka, niech sobie pyrka. Ja w ogóle do tej sadzarki to podjadę? Tak stoi nie wiadomo jak. Nie ma szans. Młody to też dobry wiedział, że mnie wszystko boli, to zamiast przygotować wszystko, to ja się muszę ciągać. Te młode to wcale nie myślą. Teraz powinienem dać radę podjechać. Ciapek to w porównaniu do siątki zwrotny jest, to jego największa przewaga. Chociaż niektórzy wsadzają tu kolumnę od siątki właśnie, toć to bez sensu jest. Ale ludzie mają swoje widzimisię. Idealnie. Tylko założyć i pyk, tak powinno być od początku ustawione, ale młody to nigdy nie pomyśli, tylko się potem szarpie. Dobra, to jedziemy do Józka, mam nadzieję, że w domu jest. Światła trzeba zapalić, bo te mędy się ostatnio często kręcą, pewnie limit mandatów muszą wyrobić, hehe. Dobra, no co tu więcej gadać, zobaczymy się u Józka.
Za oknami mroźna noc, u mnie w domu ciepło koc. Chodź, a ja pokażę ci coś, czego nie widział nikt. Każda mała ma dziś chęć, bo poniżej zera rtęć. Ja rozgrzeję ciebie dziś, nikt już nie wie, co to wstyd. Jej ubranie na podłodze, dłużej czekać już nie mogę. Kiedy w końcu to się stanie, gdy poczujesz mnie, kochanie. Coraz bliżej ciało ciała, jesteś taka słodka mała.
Jesteśmy u Józka. I z tego co widzę, to nawet uszykowane ma jakieś sadzeniaki, to nie trzeba będzie workować.
Dawaj, dawaj. Śmiało nie będziemy nosić.
Jeszcze?
No może być.
Dobra, sam zobaczę. Kurde, kierunku nie wyrzuciłem.
Dobry, widzę, że w sam raz dla mnie uszykowane, hehe.
Miało być dla Grześka. Ale wy rodzina, to tam się mu powie, że ty wziąłeś, a mu zaraz uszykuje.
Grzesiek to tam kumuruna naprawia, to raczej na razie nie będzie sadził.
Ało, a co mu tam się znowu stało w tej reprezentacji bloku wschodniego?
Ty nie wiem, sprzęgło chyba siadło, młody coś tam gadał, ale co dokładnie to nie wiem.
A no co to się dziwić, jak ten ciągnik to jeszcze drugą wojnę światową pamięta, haha?
No tak, no ale mam nadzieję, że naprawi. Miał nam żyto prasować w bele, jak nie naprawi, będzie kogoś innego trzeba szukać.
On go zna na pamięć, to by części były to moment i poskładany. A ty dużo tych kartofli sadzisz?
Tak szczerze to do końca sam nie wiem. Teraz młody rządzi, ja to tam tylko czasami mu pomagam, ale chyba około 2 hektarów.
Dobra, to ładuj ile ci tam potrzeba, rozliczymy się, jak weźmiesz wszystko.
Ostatni raz sam jadę, plecy bolą, a tu na starość jeszcze człowiek nosić musi.
O już nie narzekaj, od kilku worków ci się nic nie stanie. Dobra, załaduj jeszcze sobie na podest ze dwa i pełno.
Dobra, dzięki, to tam wieczorem przywiozę pieniądze i od razu jakiegoś ducha puszczy, a młody pewnie wpadnie po ziemniaki jeszcze, bo będzie mało.
Dobra, nie ma sprawy.
Bo póki jesteś młody, Bóg trochę dał urody. Rozkładaj panom nogi i nie wstydź tego się. I choć powiedzą zdrajca, kobiecych łez się sprawca, to jest w tych słowach racja, kiedyś przekonasz się. Bo póki jesteś młody, Bóg trochę dał urody. Niech panny robią lody, ty nie wstydź tego się. Bo to nie ciężka praca, wśród kobiet się obracać, to jest w tych słowach racja, kiedyś przekonasz się.
Jestem już na gospodarstwie, odstawiam 30. Podepnę siątkę do kultywatora, no i trzeba czekać na młodego. Orkan trzeba schować. Na dniach będziemy żyto kosić już rotacyjną, to na razie nie będzie potrzebny. O cyki chodzi, co by nie gadać, młody odziedziczył po mnie dbanie o sprzęt. Jaki jest, taki jest, ale trzeba szanować. Kurde, ciasno trochę. Ja już za stary na skakanie jak małpa. Trzeba przejść naokoło. Odepniemy orkana i podepnę kultywator. Podjechać równo, żeby tylko założyć. Zestawy gotowe, trzeba czekać, aż młody wróci. Dobra, no co więcej wam coś młody nagra, mam nadzieję, że coś tam mu się to przyda.
Powiem wam, że cieszę się, że rok szkolny jeszcze jest, bo chociaż PKS-y często jeżdżą. Tak to by była tragedia, bo tam chyba są dwa na dzień.
No ale już wróciłem, o patrzę, ojciec nawet coś tutaj porobił, nawet siątkę przypiął do kultywatora. No ja w szoku i ziemniaków przywiózł, no luks. Muszę cię pochwalić, dałeś radę dzisiaj.
Co ty myślisz? Może ciało stare, ale umysł jeszcze zdrowy? Elegancko przygotowane wszystko jest do pracy?
No toś widzę właśnie, no muszę cię pochwalić, może ty teraz będziesz częściej mi pomagał, co?
Młody, nie przeginaj, nie po to ci to oddałem, żeby na stare lata jeszcze robić w tym kołchozie.
<laughs> No dobra, ty, to ja się idę przebierać i zaraz jedziemy, bo tu czasu mało.
Leć, leć tylko na jednej nodze, bo ja jeszcze flaszkę Józkowi mam wieczorem przywieźć.
Dobra, ja idę się przebiorę na szybko, tak jak ojciec gadał. I lecimy, no bo trzeba robotę robić oczywiście. Dobra, tutaj domu to może nie będę pokazywał. Zaraz się widzimy. Dobra, przebrałem się w robocze ciuchy, można już lecieć do roboty. Ale ogólnie też kupiłem sobie selfie sticka, żeby dla was takie trochę inne ujęcie nagrywać, ale biorę już kamerkę na głowę, to może potem się tym pobawię. Dobra, tata, wsiadaj do 30 i lecimy na pole, bo to nie ma czasu.
Dobra, dyrygent, wsiadam.
Z wujkiem gadałem i mówi, że będzie mógł już w tym tygodniu prasować, bo kończy naprawiać komuruna, więc trzeba będzie kosić pomału te żyto. Dobra, ja idę do siątki, ty bierz 30 i lecim. No drogę mamy dość daleko, bo to naprawdę no, na drugim końcu wsi praktycznie. Ale tam pomału sobie dam radę, czekaj, ta, odpalamy. Cyki chodzi. Paliwo sprawdzone, bo wczoraj dolewałem, to raczej tyle nie spaliła. Cały bak był. Dobra, czekajcie, tu wszystko będzie git, szybę sobie zamknę, co by ciszej było. Tu w sumie też sobie zamknę. I lecimy. A, jeszcze tylko skoczę do domu po picie, ale dobra, to zaraz się widzimy. W sumie nie wiem, czy będę drogę nagrywał, czy jakieś tylko przebitki wam zrobię. Zaraz się widzimy. Dobra, wyruszyliśmy. Wziąłem sobie picie. Tata w 30 i ruszamy. Dość długa droga nas czeka, więc myślę, że i tak nie będę wam całej nagrywał. Może jakieś przebitki tylko porobię. Jedzie, nie zgubił się? Nie, daje radę, więc luks. No, pole jest aż za wsią tam, <laughs> za drugim końcem wsi, więc troszkę trzeba tam jechać. Więc będzie lipa z tym, że trzeba będzie te worki przywozić, no ale nie miałem żadnej wolnej przyczepki. A to rusko ciągnąć teraz tyłem to 2 dni tam. Już wolę 30 sobie kilka razy podskoczyć. Czy ja, czy tam tata. Ale pewnie znając życie to ja będę musiał, bo on 2 worki wrzucił i już się namęczył. Jedzie, nie zgubił się? Nie. Co, ja sobie jakieś przebitki ponagrywam i zobaczymy się już na polu.
W słowach racja, kiedyś przekonasz się. Ty jesteś młody, Bóg trochę dał urody. Niech panny robią lody, ty nie wstydź tego się. Bo to nie ciężka praca, wśród kobiet się obracać. To jest w tych słowach racja, kiedyś przekonasz się. Tak czasami plącze los, że kobiety zmieniasz wciąż. Nie da tamta, no to co? Z inną można spędzić noc. Tak historia toczy się, co dzień grasz w miłosną grę. I od nocy aż do rana zawsze śpiewka jest ta sama. Jej Na podłodze. Dłużej czekać już nie mogę, kiedy w końcu to się stanie. Gdy poczujesz mnie
Dobra, jesteśmy na miejscu, nie wiem, czy coś tam się udało nagrać. Starałem się tego GoPro przykleić w różne miejsca, ale nie wiem. Ogólnie te po prawej jest nasze. Dobra, tutaj sobie ustaniemy, bo tutaj krzaków nie ma. Kajta, jadę. Ja najpierw pewnie objadę z 2-3 razy dookoła, zanim będę sadził, a później tacie dam, niech on to robi. Wysiądziemy sobie. Powiem mu co i jak. Worki chociaż wszystkie masz? A nie, ało, patrz, to zgubił jeden, ale dobrze, że tutaj chociaż.
O kurwa, trzęsie na tych dziurach nie zauważyłem nawet.
Ja przejadę dookoła z 3 razy, a ty sobie odpocznij, a potem się zamienimy, ja będę sadził, a ty będziesz kultywatorował, bo i tak na razie to nie ma co sadzić za mną od razu, niech to chwilę sobie poleży z te 15 minut.
No może i tak być jak se chcesz.
Dobra, no to ja się biorę do roboty. Ty możesz ciapka zgasić w sumie. O, zgasimy, co by nie prykotał. No co, bierzemy się do pracy. Myślę, że teraz sobie jakieś ujęcie ponagrywam na spokojnie. Wiadomo, teraz w dwójkę to ta robota to będzie szła. <laughs> Bardziej będzie mnie denerwował, jak pomagał, no ale cóż. Dobra. Puszczamy sobie. I ogień. Wiecie co, zamknę sobie tutaj te wieżeje, bo mnie te krzaki obdrapią, a takie ładne drzwi malowane świeżo. Z 10 lat temu. Może przy okazji wam w sumie opowiem o uprawie ziemniaka w moim gospodarstwie, w sumie w naszym gospodarstwie. Co i jak, ile sadzimy i tak dalej. No teraz to już mniej, bo nie ma ludzi do roboty chętnych. Właśnie przy tych ziemniakach no jest to dość sporo. Trzeba to i pryskać, i redlić i tak dalej, więc no troszeczkę pracy przy tym jest. Aczkolwiek no jeszcze te jedno pole sobie sadzę, to jest około 1,5 chyba do 2 hektarów, dokładnie nie pamiętam. Ale coś koło tego. No i w tym roku sobie tutaj stwierdziłem, że posadzę to. Zawsze tam jakiś dodatkowy zysk. A jak jest martwy sezon, to przy tych ziemniaczkach coś tam się grzebie. No co? Mam swoje maszyny wszystkie, więc szkoda by było nie spożytkować tego, a na razie nie chcę tych maszyn sprzedawać, a po co mają stać nieużywane. Może jeszcze kiedyś będzie tak, że cena za ziemniaki wzrośnie i będzie się to bardziej opłacało. Na razie no nie widzę przyszłości do tego. Dlatego dość mało sadzę po prostu tak. W sumie to szczerze wam powiem, że dla fanu i dlatego, żeby no po prostu to było. Żeby taka fajna akcja była. No też te maszyny, które mam, są dość stare, no i trzeba właśnie, tak jak mówię, dużo pracy przy tym wykonać. Samo kopanie, nawet i takich 2 hektarów troszkę mi zajmuje tym sprzętem, co ja mam. Jeżeli ktoś nie widział, jakie sprzęty mam na gospodarstwie, no to tam macie w poprzednim vlogu. A i w ogóle, bo nie mówiłem tego, może to zostawić tego subskrybera, bo tam 20 tysięcy chcę wbić w tym roku, fajnie by było. No i łapkę w górę, nie wiem co to tam daje, ale może to zostawić. O, ojciec czeka zawzięcie.
Może ogólnie teraz jak sobie kultywatoruję i gadam, to może jakieś ujęcia wam powpadają w międzyczasie. Pewnie coś jeszcze pod muzykę, ale zobaczę. No agregatem to tutaj chwila, moment i będzie zrobione. Ogólnie to może bym sobie od środka zaczął, wtedy ładnie by prosto było posadzone. Ale dobra, w sumie mniejsza. Agregatem to tutaj chwilę i będzie zrobione, tak jak mówię. Co jeszcze? No ziemniaki, na razie nie mam zamiaru tego jakoś rozwijać, ale nie mam też zamiaru rzucać tej dziedziny w gospodarstwie. Zawsze to jakiś tam dodatkowy dochód. Jak krowy nie idą, to może ziemniak pójdzie, jak nie pójdzie ziemniak, to może te zboża, co mam. Fakt, że no na Podlasiu na tych piachach to tam tego zboża za dużo nie ma. Aczkolwiek jeżeli się ma gospodarstwo, które jest ukierunkowane w różnych dziedzinach, szczególnie takie małe, no to tam wiecie, zawsze z czegoś jakieś pieniądze są. Mam nadzieję też, że ogólnie ojciec coś tam wam dla was w dzień ponagrywał. Dałem mu to kamerę, sam telefonem nagrywałem i mam nadzieję, że chociaż coś z tego było. W mieście byłem, bo musiałem kilka rzeczy pozałatwiać, między innymi może jakieś dofinansowanie wpadnie. No i się staram, żeby tę ziemię w końcu na siebie przekazać. Właśnie jeździłem wszystkie papiery i tak dalej. No bo chciałbym iść na tego młodego rolnika, ale no muszę ziemię mieć wtedy na siebie. Jak widzicie, no ojciec już mi tutaj czasami pomaga, ale to jest taka znikoma pomoc, jakby większość robię mimo wszystko sam, on tylko gdzieś tam pomaga. I co? W sumie tak patrzę, że może sam to po kultywatoru już nie będzie się musiał trząchać w tej 60. Sam mówi zresztą, że się najeździł już przez swoje życie, ale zobaczymy zaraz. Może mu tam końcówkę dam. No i co, no nie wiem, albo jakaś muzyka, albo coś, zobaczymy jak to wyjdzie teraz.
Ty poczujesz mnie, kochanie, coraz bliżej ciało ciała. Jesteś taka słodka, mała. Bo póki jesteś młody, Bóg trochę dał urody. Rozkładaj panom nogi i jesteś tego się. I choć powiedzą zdrajca, kobiecych łez się sprawca, to jest w tych słowach racja, kiedyś przekonasz się. Bo póki jesteś młody, Bóg trochę dał urody. Niech panny robią lody, ty jesteś tego się. Bo to nie ciężka praca, wśród kobiet się obracać, to jest w tych słowach racja, kiedyś przekonasz się.
Piecyk łez się sprosta, to jest w tych słowach racja. Kiedyś przekonasz się, dopóki jesteś młody.
Dobra, witam was po cięciu. Jak widzicie, ja już sobie tutaj sadzę. Tata chyba skończył nawet już kultywatorowanie. Ogólnie nie ogarnąłem tego, że gadałem do was, a mikrofon był wyłączony, więc pewnie będziecie jakieś mieli teraz przebitki w tle. No niestety wygląda to jak wygląda, no ale już tego nie sprawdzałem po prostu i nic z tym nie zrobię po prostu teraz już. Troszkę lipa, bo myślałem, że ten odcinek będzie troszkę inaczej wyglądał, a wyjdzie tak jak wyjdzie. Aczkolwiek ojciec chyba gdzieś poszedł w krzaki, może go pogoniło czy coś. Co, ja już sobie drugą sadzarkę teraz sadzę, bo byłem napełnić. W tym czasie ojciec skończył i pewnie zaraz będzie jechał do domu. No mi tu trochę zajmie, z racji, że to wygląda tak jak wygląda, to raczej nie będę zbyt dużo tego nagrywał dla was, sadzenia. A wieczorem po prostu sobie pojadę, jeszcze jakieś opryski zrobię czy coś, żeby ten odcinek był dłuższy, bo chcę te vlogi robić takie koło 20 minut. Mam nadzieję, że wam się to spodoba. No i co? No ja sobie sadzę. Pewnie zaraz ojciec pojedzie do domu. Widzimy się, jak pewnie będę już kończył, no bo to bez sensu nagrywać. Więc zaraz się widzimy.
Ja wracam już na gospodarstwo. Młody tam jeszcze sadzi kartofle. Biorę rower, zajdę po flachę i jadę do Józka. Zgasimy siątkę, nie będę odpinał, bo znając młodego, to będzie to wszystko mył jak wróci. Biorę swoją kabarynę, zalecę do domu po flaszkę i pieniądze za sadzeniaki i ogień na tłoki, hehe. Swoich zapasów nie będę pokazywał, bo to za duże ilości jak na te kamery. Dobra, wszystko co potrzebne mam w kiermanie i lecę. Młody sam się oporządzi. No i tak my tu żyjemy na tym Podlasiu. Bez dobrej flachy to nie ma rozmowy. Trzeba będzie cenę negocjować za kartofle.
Dobra, posadziłem. Jak widzicie, już całe pole jest zasadzone. No co, mamy godzinę 15, więc trzeba powoli zwijać na chatę. Jeszcze o porządek, więc już chyba dzisiaj sobie te pryskanie daruję, bo jestem strasznie zmęczony tym dniem. I te miasto, i teraz te sadzenie mnie zmęczyło. Jeszcze <laughs> musiałem 4 razy jeździć tam. Już jak byłem, to widziałem, że tam Józek z ojcem drugą flaszkę zaczynają, więc raczej mi przy porządku nie pomoże. Więc myślę, że ja też będę na dzisiaj kończył. Oczekujcie kolejnego vloga. Myślę, że w najbliższych dniach coś będzie, dlatego że no teraz dość dużo roboty. Zaczyna się żyto, powoli zaraz będziemy siano pewnie robić, szybko minie. Jeszcze opryski, nie opryski, więc myślę, że vlogi będą ciekawe. I co, widzimy się w następnym vlogu. Siemano!